Dzień dobry, Paweł Pyplok. Witam Państwa we wtorek, 20 grudnia w wydarzeniach. Zobaczmy, co w dzisiejszym wydaniu. Podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta przegłosowano przyszłoroczny budżet.
Planuje się, że dochody ogółem wyniosą na rok 2023 1 miliard 129 milionów złotych.
Zakończono pracę na ulicy Marsa na osiedlu Słoneczna Dolina.
Wyzwanie duże, bo działamy na materii miejskiej.
Podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta przegłosowano przyszłoroczny budżet. Wynosi on 1 193 mln złotych. W budżecie tym najwięcej, bo ponad 30% przeznaczono na oświatę oraz około 27% na działania w zakresie gospodarki komunalnej, transportu i usług.
Planuje się, że dochody ogółem wyniosą na rok 2023 1 miliard 129 milionów złotych, w tym dochody bieżące prawie 940 milionów złotych. Natomiast wydatki miasta przyjęto na poziomie 1 miliard 193 miliony złotych. Z tego na wydatki majątkowe miasta zamierza przeznaczyć prawie 270 milionów złotych, a na wydatki operacyjne przyjęto prawie 915 milionów złotych. Tak wygląda generalnie propozycja tego budżetu. Oświata i gospodarka komunalna i transport to ponad 50% budżetu. Należy wskazać, że największy udział w tych środkach mają oświata i w zakresie gospodarki komunalnej, transportu i usług to jest 27%, czyli 30 i 27, czyli widzimy, że ponad 50%. Jednocześnie w zakresie uchwalonego budżetu operacyjnego na rok 2023 przyjęto wielkości dochodów i wydatków przekładających się na uzyskanie nadwyżki budżetowej w wysokości około 24,5 miliona złotych. Przedstawiając prognozowane wartości, chciałabym podkreślić, że prognoza budżetu na rok 2023 zakłada, iż główne kategorie budżetowe odnotowują wzrost w porównaniu do roku 2022. Największy wpływ na planowaną wielkość dochodów bieżących w roku 2023 ma wprowadzenie przez rząd programu Polski Ład przy uwzględnieniu kolejnej nowelizacji z września 2022 roku, co między innymi przełożyło się na kolejne uszczuplenie udziałów w wpływach z PIT w 2023 roku z rekompensatą w roku bieżącym, jak również brakiem zakładanej wcześniej subwencji rozwojowej w projektowanym budżecie. Dużym wyzwaniem dla miejskich finansów będzie zatem wygenerowanie założonego poziomu środków finansowych i efektywne wydatkowanie zaplanowanych środków. Działania będą głównie nakierowane na zminimalizowanie negatywnych skutków wynikających z wprowadzonych zmian systemowych oraz trwającego konfliktu zbrojnego w Ukrainie przy jednoczesnym braku mechanizmu w pełni rekompensującego spadek dochodów z udziału w PIT w rezultacie wdrożonego programu Polski Ład. Inflacja, wysokość stóp procentowych, znaczący wzrost cen surowców czy też zwiększenie minimalnego wynagrodzenia to tylko kilka z głównych czynników, które istotnie zwiększają koszty funkcjonowania miasta. A jak wspomniałam wcześniej, dochody miasta zostały w sposób istotny ograniczone. Zatem będzie to kolejny niełatwy, wymagający rok budżetowy. Pomimo trudnych warunków gospodarczych i dynamicznie zmieniającego się otoczenia legislacyjnego, miasto podejmuje szereg działań, które pośrednio mogą przyczynić się do podwyższenia uzyskania wpływów. I tak w dalszym ciągu koncentrować będziemy się na możliwości największym wykorzystaniu pozyskanych środków bezzwrotnych. Dodatkowo w dalszym ciągu przyświecać nam będzie cel strategiczny obejmujący maksymalizowanie działań inwestycyjnych, które pozwalają na pozyskanie nowych inwestorów oraz rozbudowę bazy mieszkaniowej na terenie miasta Zabrze.
W sali historycznej zabrzańskiego Ratusza odbyło się spotkanie podsumowujące zakończenie robót drogowych na ulicy Marsa. Teraz na długości 650 metrów jest nowe oświetlenie, ścieżka rowerowa i chodnik. Wykonano m.in. kanalizację deszczową, kanał technologiczny oraz przebudowano sieć gazową.
W kwietniu zaczęło się tak.
Życzę powodzenia i kolejnych dróg w Słonecznej Dolinie.
A teraz w Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie dotyczące zakończenia inwestycji na ulicy Marsa.
W ramach zadania musieliśmy wykonać infrastrukturę podziemną w zakresie kanalizacji deszczowej niezbędnej na potrzeby odwodnienia drogi, przebudowę gazociągu średniego podwyższonego ciśnienia oraz budowę infrastruktury elektrycznej na potrzeby oświetlenia nowo budowanej drogi. Wyzwanie duże, bo działamy na materii miejskiej. Zawsze w tej sytuacji znajdujemy coś ciekawego w ziemi, zawsze się jakieś tam problemy pojawią. Dodatkowo mierzyliśmy się z tą problematyką braku dostępności materiałów szalejących cen, ale na szczęście udało się nad tym wszystkim zapanować i zrealizować zadanie w terminie.
Dziś jest to nowoczesna droga z chodnikami i ścieżkami rowerowymi, spełniająca wszystkie elementy bezpieczeństwa ruchu drogowego. Koszt całej inwestycji to prawie 7 milionów złotych.
To jest ulica 650 metrów, nowo wybudowana. Ja pamiętam, jak ta ulica jeszcze była szutrowa, wyglądało rzeczywiście jak na Marsie.
W trakcie budowy zauważyłem wiele rzeczy, które się poprawiły bardzo pozytywnie i wpływają na bezpieczeństwo nie tylko tych mieszkańców, którzy tam mieszkają, ale którzy będą korzystać z tego odcinka drogi.
Mieliśmy to szczęście, mieliśmy dobrego wykonawcę, a odcinek, mimo że nie za długi, bardzo wymagający, bardzo trudny, tak więc nie uciekamy od trudnych rozwiązań, nie idziemy na skróty, żeby zrobić dużo, szybko. Porządkujemy miasto, porządkujemy i realizujemy te drogi, które rozwojowo dają szansę na realizację kolejnych ważnych zadań.
A tych zadań było i jest sporo.
W tym roku nastawiliśmy się na miejsca postojowe na ulicy Reymonta, ulicy Niepokólczyckiego, ulicy Staromiejskiej i też na drogi lokalne. No i sztandarowe nasze zadanie, czyli przedłużenie Alei Korfantego. Oprócz tego realizujemy inwestycje na obiektach inżynierskich.
Z ukończonych inwestycji warto jeszcze wspomnieć o oddanym do użytku pod koniec marca przepuście nad rzeką Czerniawką, a także o nowej kładce przy ulicy Heweliusza.
Po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią w trzecim liceum ogólnokształcącym ponownie zorganizowano przedświąteczne wydarzenie Dzień Anioła. Dzień Anioła w trzecim liceum ogólnokształcącym w Zabrzu to już wieloletnia świąteczna tradycja,
Jest to koncert charytatywny, na którym zbieramy pieniądze. Piękna okazja, żeby się spotkać z rodzicami, z absolwentami i z uczniami przed świętami, żeby mogli wystąpić młodzi artyści, i ci śpiewający, i ci grający, i ci tańczący, no i oczywiście kabaret również. Przy tej okazji wystąpiliśmy do innych szkół zabrzańskich i przedszkoli, a także instytucji kultury, zachęcając, żeby się z nami cieszyli tą przedświąteczną atmosferą. Ogłaszamy też konkurs plastyczny.
który polega na przygotowaniu przez dzieci z zabrzańskich szkół i przedszkoli jak najpiękniejszych aniołków. Jednym z punktów wydarzenia było nagrodzenie uczestników konkursu.
Słodycze, kubek.
Czy lubisz robić takie rzeczy?
Lubię robić takie rzeczy.
Tegoroczny Dzień Anioła był szczególny, a to ze względu na to, że powrócił on po 2 latach przerwy spowodowanych pandemią.
Dlatego teraz jest nowy zespół, nowi ludzie, którzy chcą razem tworzyć i dlatego jest, myślę, całkowicie nowa, inna energia.
Mamy niesamowitą grupę i grającą, i śpiewającą, i nasz kabaret. I to są moim zdaniem absolutnie profesjonaliści. Z nimi można zrobić wszystko. I naprawdę nie trzeba dużo czasu, tylko trzeba chcieć.
A co przyciąga zarówno uczniów, jak i absolwentów do udziału w wydarzeniu?
Myślę, że taka rodzinna atmosfera, którą wszyscy tutaj czujemy, że jednak jest tak bardzo przyjaźnie i jednak jest to taki bardzo Bardzo nam wszystkim miły czas.
Dni Anioła bardzo dobrze wspominam, bywałem na nich faktycznie w liceum. No lata już lecą i znajomych z niższych lat już tutaj nie ma, ale nauczyciele niektórzy mnie dalej pamiętają i przede wszystkim to jest tutaj fajne. No i też tak fajnie po prostu wrócić do tego budynku, żeby pochodzić po tych korytarzach i powspominać, zobaczyć, jak się zmienia, bo się faktycznie od mojego pobytu ostatniego dużo się tutaj zmieniło.
Środki zbierane w ramach aukcji przeznaczone są na rzecz Fundacji Nasza Trójka.
Ona ma cele statutowe i między innymi w tych celach statutowych jest też pomoc uczniom. I jeśli uczniowie takiej pomocy potrzebują, to jej udzielamy. Natomiast oczywiście również dokonujemy zakupu różnych rzeczy dla uczniów i wykorzystujemy te zebrane pieniądze po prostu na potrzeby szkoły. Dla nas jest jeszcze jeden punkt bardzo istotny, mianowicie jest to okazja, żeby podziękować ludziom, którzy szkole pomagają. A ja bez pomocy rodziców naprawdę nie zrobiłabym bardzo wielu rzeczy, które udaje się zrobić w szkole.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, życzę udanego popołudnia i do zobaczenia.